Witamy Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy na meczu w G K S Wieżyca dwa tysiące jedenaście Stężyca oraz A Z S Uniwersytet Gdański. Zapraszam do wywiadów pomeczowych. Ze mną jest trenerka drużyny z Gdańska, Agata Kopczyk. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
E, mecz e, pomyśli chyba pa, e, pani, pani drużyny, tak? E, trzy zero wygrana z drużyną Wieżycy. Inauguracja rozpoczęta bardzo dobrze. E, jak pani to skomentuje?
Cieszymy się, że już zaczęłyśmy, bo jednak nie grałyśmy w ubiegłym tygodniu, bo miałyśmy, wiadomo, zespół z Torunia, który zrezygnował z gry w drugiej lidze. Cieszymy się, że to już poszło. Gramy. Do końca tak nie jesteśmy jeszcze zadowolone, przynajmniej ja jako trener, z tego, co tutaj się dzieje, ale to jest dopiero pierwszy mecz, to jest początek sezonu. Jestem przekonana, patrząc na potencjał tego zespołu, który tutaj grał, że za dwa, trzy miesiące będziemy naprawdę fajnym zespołem, który będzie grał dobrze w siatkówkę.
Dobrze. E, jak wpłynął na drużynę właśnie ten tydzień dłużej, powiedzmy, przygotowań, tak? Inaugurację rozpoczęliście teraz, a nie tydzień, e, wcześniej, tak jak już pani wspomniała. E, czy było to dobre dla drużyny, czy raczej już dziewczyny były tak naładowane tą energią, że chciały już grać?
No na pewno chciałyśmy już grać, tak? I dowiedziałyśmy się o tym w czwartek, czyli tak praktycznie dwa dni przed rozpoczęciem ligi, że nie będziemy grały. Ciężko nam było zorganizować sparring partnera, bo wszyscy już grali ligę, więc nie mieliśmy absolutnie z kim, z kim zagrać, więc rozegrałyśmy sobie taki mecz między sobą, który też miał jakiekolwiek znaczenie dla nas, prawda? No i cieszymy się, że już gramy, że jesteśmy teraz tydzień za tygodniem, analizy, przygotowania i, i gramy, gramy dalej. Za tydzień gramy u siebie z zespołem A Z S-u A W F-u Warszawa. Będziemy starały się znowu gdzieś poszukać punktów, ale przede wszystkim grać z meczu na mecz coraz lepiej, bo to jest dla nas ważne. Najlepiej w siatkówkę chciałabym, żeby mój zespół grał na koniec sezonu.
Dobrze. Yy, Wspomniała Pani właśnie o przyszłym meczu z zespołem z Warszawy. Jakby Pani mogła w kilku słowach ocenić, jaki to jest zespół, jaki był w zeszłym, ubiegłym sezonie i może ma Pani jakieś tam, powiedzmy, przecieki, które mogłyby Panią jakby naprowadzić na to, jak przygotować zespół przed tym meczem.
Yy, Nie znam tego zespołu kompletnie, nie graliśmy ze sobą. Zespół w zeszłym roku grał w lidze pierwszej, co już samo mówi za siebie, że pewnie część dziewcząt, która tam została, ma już jakieś doświadczenie i to całkiem niezłe, bo, bo pierwszoligowe. My nie znamy tego zespołu. Wiem, że tylko tyle, że jakieś dziewczyny z tego zespołu odeszły, ale w związku z tym, że nie znam tego zespołu, specjalnie się nie zastanawiam. Wie pan, ja mam taką zasadę w życiu, że ja zawsze staram się, żeby mój zespół grał dobrze. I jeżeli my gramy swoją siatkówkę, to wtedy wszyscy mają z nami kłopoty. Natomiast jak ja będę analizowała, co gra przeciwnik i moje dziewczyny będą taktykę pamiętały przez y, początek pierwszego seta, a później już nie będą wiedziały, to najlepiej jak one się skupią na swojej dobrej grze.
Dobrze, jeszcze wracając do dzisiejszego meczu, widziałem tam upomniana albo pani, albo pani zawodniczka żółtą kartką, jakieś, e, jakieś denerwujące akcje, coś takiego, emocje są.
Znaczy, to nie były denerwujące akcje, to były śmieszne akcje. Ja też sobie zażartowałam, pan sędzia to usłyszał, przepraszam go za to, ale no odbicie piłki zawodniczki ze Stężycy rozgrywającej no było ewidentnie nie podwójne, tylko potrójne. No i takie błędy już trzeba gwizdać. Ja rozumiem, że możemy się tutaj szarpać w dyskusjach, czy był blok, czy był out, czy cokolwiek, bo no bez challenge'u tego nie, nie złapiemy, tak? Ale to akurat była taka sytuacja, że no można było zagwizdać piłkę dla nas. Pan sędzia to puścił, no i ja tak sobie zażartowałam trochę, może fajnie i niefajnie, przeprosiłam pana sędziego za to i też dostałam kartkę za to, tak? Ale to dla mnie nic nowego, ja się nie przejmuję kartkami.
Dobrze, to w takim razie dziękuję pani bardzo za rozmowę i życzymy powodzenia w kolejnych meczach.
Ja również bardzo dziękuję, życzę powodzenia i y, trzymamy kciuki za dzisiaj Stężycę, bo za chwilę będą grały mecz pierwszoligowy, także życzymy powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję panom.
Z nami jest y, trener drużyny ze Stężycy, Berenika Tomsia. Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, mecz nieudany. Nie oszukujmy się, mecz ciężki dla was. Nie udało się uzyskać tych punktów. E, dlaczego?
No na pewno zespół z uniwersytetu był bardziej ułożony, pokładany. Nas jeszcze niestety dalej męczy ta nasza młodość całego zespołu oraz to, że rotowaliśmy bardzo dużo składem, ponieważ niektóre z dziewczyn dzisiaj będą występowały także w pierwszej lidze. Także musiałyśmy robić dużo zmian. No i co? Myślę, że najbardziej szkoda tego trzeciego seta, w którym miałyśmy wszystko na widelcu. I takimi prostymi błędami niestety oddałyśmy, oddałyśmy tego seta. Także szkoda naprawdę, że nie udało nam się drapnąć żadnego punktu tutaj. No i co? No i myślę, że to jest dobry materiał do dalszego szkolenia, do analizy. Pooglądamy sobie wszystko Pooglądamy nasze błędy i wyciągniemy z tego wnioski, żeby już w następnym meczu było lepiej.
Poprzedni mecz z zespołem z Bydgoszczy wygrany trzy dwa, co samo wskazuje na to, że był to ciężki mecz. Dziewczyny były zadowolone, domyślam się. I teraz pytanie do pani jako trenerki. Czy wygrana trzy dwa cieszy tak samo jak wygrana trzy zero? Jak pani to ocenia?
Czasem jeszcze bardziej cieszy ta trzy dwa, bo to znaczy, że mecz trwał dwie, dwie i pół godziny i było bardzo, bardzo ciężko. Także czasami te trzy dwa daje takie poczucie, że, że naprawdę walczyliśmy i udało nam się wygrać, mimo tego, że przeciwnik stawiał ogromny opór. Oczywiście, w, jeżeli by patrzeć na tabelę, no to życzylibyśmy sobie samych wygranych trzy zero, trzy jeden, bo to nam daje dużą większą, dużo większą ilość punktów. Ale te trzy dwa naprawdę dziewczyny dały z siebie wszystko i jesteśmy zadowoleni z tego wyniku.
Dobrze, a jakie cele na przyszłość w tej drugiej lidze?
Nie chcę się też wypowiadać za mocno, ponieważ jestem dzisiaj w zastępstwie za trenera Miłosza Majkę. Więc jak dorwiesz go, to <laughs> bardzo proszę go zapytać o to. No myślę, że najważniejszym naszym tutaj pomysłem na nasz klub i na to istnienie naszego zespołu jest to, żeby ogrywać dziewczyny, żeby wyszkolić je na przyszłe siatkarki i żeby dać im właśnie takie wejście w tą karierę, w pierwsze mecze, pierwsze występy w drugiej lidze, żeby je ograć po prostu.
Dobrze, dziękuję pani bardzo za wywiad. Ze mną była Berenika Tomsia.
Dziękuję bardzo.
Po więcej takich wywiadów i transmisji zapraszamy na AleKanał. Zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję i do zobaczenia dalej. Cześć.